Porażką jeden do trzech zakończył się niedzielny mecz Dekorglassu Działdowo z Villą Verde Olesno w czwartej kolejce Lotto Superligi. Do dzisiejszego spotkania Dekorglass, prowadzony przez trenera Michała Dziubańskiego, przystąpił w składzie Jakub Dyjas, Samuel Kulczycki i Mateusz Sakowicz.
Jest tak często, że jak spotkają się dwie drużyny z bardzo dużym potencjałem i na, na wysokim poziomie, to o wyniku meczu decydują pojedyncze piłki, nieliczne błędy, być może trochę lepsza form, forma dnia. No jesteśmy jako, jako zespół na razie na rollercoasterze. Yy, wygrywamy w Gdańsku za trzy punkty z bardzo silną drużyną. Dzisiaj drużyna z Olesna wy, wywozi z Działdowa trzy punkty, będąc o kilka piłek lepsza, lepsza niż my. Mm, no, tak jak powiedziałem, roller coaster, no, musimy wyciągnąć wnioski i po prostu zabrać się do jeszcze większej pracy. Nie wiem, być może musimy pomyśleć nad y, delikatną zmianą. Na razie, na razie nie gramy w swoim naj, najlepszym ustawieniu. No, przede wszystkim wnioski, praca i, i czekamy na kolejne mecze, żeby, żeby się zrewanżować i żeby, żeby po prostu wyjść na swój na, najlepszy, najlepszy poziom, do którego w tej chwili nam trochę brakuje.
W pierwszej grze Jakub Dyjas pokonał Alana Kulczyckiego trzy do jednego. Nie powiodło się Samuelowi Kulczyckiemu w rywalizacji z leworęcznym Mołdawianinem Andrzejem Putunticą. Walka zakończyła się wynikiem dwa do trzech. Mateusz Sakowicz spotkał się przy stole z doświadczonym czterdziestodwuletnim Wang Zengyi. Walczył ambitnie, ale zwycięstwo odniósł Wangji z wynikiem jeden do trzech. Bardzo liczyliśmy na dobre widowisko z udziałem Jakuba Dyjasa i Andrzeja Putunticy. Walka była zacięta, ale zakończyła się przegraną Kuby jeden do trzech. Kolejne mecze pod koniec października.